Witam Was. F R B Ślusarczyk, Piotrek Ślusarczyk. Dach wielospadowy, kopertowy. Poziom szpachlowania Q dwa. Boks dwanaście cali. Masy Rigips Premium Light. Spięte wszystko narożnikiem Habito od Knockouta. Na tym też temacie kij teleskopowy Tape Techa zaczął pokazywać swoje ja, albo, albo po prostu dał do zrozumienia, że najwyższy czas mnie zmienić. Też jeżeli chodzi konkretnie o ten temat, był tutaj za krótki. No i ten temat jakby wymusił na mnie kupno, kupno dłuższego kija. Postawiłem na Kolumbię, dokładnie na Matrixy hydrauliczne. To jest ten temat, gdzie w poprzednim nagraniu mm, mówiłem o oknie połaciowym, znaczy nie rozwinąłem dlaczego w taki, a nie inny sposób. No dzisiaj uchylę rąbka tajemnicy. Formą izolacji tutaj na tym temacie są płyty P I R. To jest chyba ten polski producent Góralstal czy Górstal, nieistotny. Jeden z, z kilku tematów, który, który zrealizowaliśmy, gdzie występuje właśnie ta forma izolacji. Pierwszy na, nasz temat to był niemiecki producent Bauder, z tym, że na tym pierwszym temacie był montowany nakrokwiowo. Tutaj jest montowany międzykrokwiowo i podkrokwiowo. I tylko i wyłącznie z tego powodu obróbka okna jest wykonana w taki, a nie inny sposób, gdyż właściciel jakby już nie chciał ingerować w tą izolację, która została jakby wykonana przez poprzednią ekipę. Nasz wkład tutaj to jest konstrukcja nośna, obudowa płytą G K, no i wspomniany poziom szpachlowania Q dwa boksem dwanaście cali. Masy wspomniałem, Premium Light, narożnik Habito. To, że nabyłem nowe kije, pochwaliłem się. Obróbka okna połaciowego z poprzedniego nagrania poniekąd wyjaśniona.
Fajny temat, tylko tak jak wspomniałem, nie wiem, wspomniałem, nie wspomniałem, wysokość po prostu jakby na tym temacie troszeczkę dała nam w kość. Więc są miejsca, że gdzieś te spoiny, że tak powiem, nie są dopieszczone. No ale prawdopodobnie tutaj w niedługim odstępie czasowym wykonamy, wykonamy szpachlowanie na poziomie Q trzy, szlif i grunt oczywiście metodą, czyli aplikacja i grunt oczywiście metodą natryskową. Szlif mechanicznie. No chyba że się nam będzie nudzić, no to żarówa, packa i ahoj przygoda. Pomieszczenie mokre. Mamy tutaj zieloną płytę. Dość sporo punktów takich elektry-, elektrycznych właśnie przejść przez płytę G K na tym temacie. Klatka schodowa, sufit przęsłowy. No i ostatnie pomieszczenie, bo światło niestety momentami będzie ten obraz tutaj zaburzać. Dzisiaj z gimbalem, bo pierwsze podejście moje do tego tematu z GoPro było naprawdę marnej jakości. Pozostały jeszcze jakieś tam zabudowy. Chodzi, chodzi o to, żeby tutaj też wykorzystać potencjał odległości tych rur od ściany i powstaną wnęki. I mają być jakieś tam półeczki wykonane. A jakieś tam po prostu bzdety. Bardziej tam będzie kurz pewnie zalegał, aniżeli będzie to jakąś tam funkcję pełniło. Ale to już nie jest po naszej stronie. Nie ukrywam, że do tego nagrania fajnie jakby to było wykonane. No bo mamy takie, takie miejsca, że jakby tam yy, obraz tego nagrania troszeczkę zaburzają. No chyba wszystko. Dzięki, pozdrawiam.